Poszliśmy bardziej w kostiumy ludowe. W związku z tym one są ponadczasowe. Podkreśla to tylko uniwersalność tego tekstu i tyle. To się dzieje w uniwersalnej rzeczywistości i ponadczasowej rzeczywistości. Taki jest zamysł.
Jednak przedsięwzięcie roztropne, głębokiej roztropności każe nam i rozkazuje jak najkrócej trzymać naszych tak nazwanych mężów.
Szczerze powiedziawszy, nie nagrałem się w komediach, natomiast myślę, że bardzo czuję ten gatunek i oby tych wyzwań było jak najwięcej. Dzięki reżyserowi Grzegorzowi Kępińskiemu mam tą sposobność, z czego się bardzo cieszę.
Chciałabym, żeby przez to przedstawienie wybrzmiało to, że dla każdego jest miejsce. I nie ma tak, że to jedna płeć ma rządzić.
Ja tu będę.
Zapraszamy wszystkich miłośników Fredry i wszystkich miłośników komedii na fenomenalny tekst Gwałtu, co się dzieje w Teatrze Jaracza. Telewizory przez okno i chodźcie do teatru.